Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w odcinku, w którym złożymy sobie elektrycznego Lapierre'a. Jeżeli ktoś nie wie, dlaczego ten rower jest w takim stanie, to całą historię macie tutaj w tym filmie u góry. No i co, ja zakładam aparat na statyw, idę po części i zaczynamy składanie. Właśnie w taki sposób prezentują się wszystkie części, jakie tutaj będę wkładał. Koło przednie zaplotem na seryjnej pieście Lapierre'a oraz obręczy D T Swiss E pięć trzy dwa. W przypadku koła z tyłu wystarczyło je tylko lekko wycentrować. Opony, jakie tutaj wrzucę, są to Schwalbe Nobby Nic dwa siedem i pół na dwa kropka osiem. Ja na tych oponach pojeździłem dosłownie tydzień, właściciel roweru widział je, więc wie, w jakim są stanie. Ja bym powiedział, że są w stanie bardzo dobrym. Trzeba było zmienić również kierownicę. Będę wkładał tutaj kierownicę N S License, jest to kierownica używana, aczkolwiek nie ma śladów użytkowania, wiadomo, poza miejscami montażowymi, a tak to nie zaliczyła w życiu żadnej gleby. Będą tutaj również nowe gripy, są to gripy firmy nie wiem jakiej, takie zwykłe czarne, przykręcane, żeby się nie kręciły. Bym jeszcze zapomniał, zakładam jeszcze oczywiście nowe klocki z Galfera. Myślę, że aby na sam start to wszystko jakoś tutaj uporządkować, zabiorę się za koła. Aha, nie powiedziałem o bardzo ważnej rzeczy. Amortyzator to jest RockShox Domain R C z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bo jak wiecie, właśnie nowy amortyzator oczywiście musi przejść serwis, więc takowy tutaj zrobimy. No i teraz, tak jak mówiłem, zabiorę się za amortyzator, czyli zrobię mu tak zwany przegląd zerowy. Jeżeli nie wiecie, po co takie coś robić i czy warto takie coś robić, to już wam tłumaczę, o co chodzi. Amortyzatory są składane po prostu w fabrykach hurtowo, robią to różni ludzie i wlewają tam oleje lub ich nie wlewają, smarują lub nie smarują, nasączają gąbeczki lub nie nasączają gąbeczek. To jest po prostu jedna, jedna wielka loteria. Więc myślę, że w skali całego amortyzatora wydanie około pięćdziesiąt złotych na taki przegląd to, to nie jest zbyt dużo. Czas na wyjęcie Domaina, jak widać w zestawie mamy błotnik. Prawie każdym amortyzatorze RockShoxa, jaki zamawiam, czy do siebie, czy do kogoś innego, to ten błotnik jest po prostu krzywy. Wiadomo, w zestawie tokeny, naklejka RockShox, kilka trójkątek, aby przypiąć sobie błotnik, ale nas najbardziej interesuje sam amortyzator. No i teraz może szybkie wytłumaczenie, dlaczego wybrałem Domaina, czyli amortyzator na ladze trzydzieści osiem, a nie tak jak poprzednio jakiś amortyzator na ladze trzydzieści pięć. To jest elektryk, to swoje waży, to jest jeszcze w rozmiarze X L, więc jeździ na tym spory hop. Taka laga trzydzieści pięć przy takiej masie roweru wydaje mi się, że e, mocno tam cierpiała. Dobra, więc zobaczmy, co będzie nas czekało w tym amortyzatorze, czy znajdziemy tutaj olej, czy znajdziemy tutaj smar, się okaże. Strona z tłumikiem została odkręcona. Zobaczmy teraz, czy wyleci nam tutaj jakiś olej. Myślę, że w ramach testu zabiorę mały kubeczek i zobaczymy, ile oleju tutaj faktycznie jest. W teorii powinno być to po dziesięć mililitrów na lagę, a jak na razie Nic nie cieknie. Tak więc zobaczmy, czym zaskoczy nas druga strona. No niestety, tutaj również nic. Tak jak widać, tutaj dosłownie nic nie ma. Może po prostu trzeba to obrócić i trochę potrzep-, potrzepać. Może coś z tego nagle wyleci. O, poleciało trochę oleju, ale to na pewno nie jest dziesięć mililitrów. Tutaj jest kilka kropelek tego. Ale z czego widzę, gąbeczki są nasączone, więc wydaje mi się, że wszystko co, to, to, co teraz wylatuje, jest po prostu przez to, że te gąbeczki są nasączone. One akurat są nasączone dobrze. A uszczelki, jak widać, są posmarowane w takie kropeczki. Ale i tak, tak myślę, że warto to, to, to docenić, ponieważ czasami tutaj nie ma dosłownie nic. Ale zanim zabiorę się za składanie dolnych lag, zobaczymy, co jest w komorze powietrznej. W teorii powinno być tutaj około dwa do trzech mililitrów oleju. Zobaczymy, ile go tutaj będzie. Teraz chwila prawdy, czy mamy coś w komorze powietrznej, czy nie mamy. O kurde, to już są w ogóle seryjnie założone dwa tokeny, nie wiedziałem. Ciekawe, bo jak ja w Hornecie miałem swojego domaina, to jest dokładnie ten sam amortyzator z tym, że miałem pod koło dwadzieścia siedem i pół, to miałem w zestawie tylko dwa tokeny w opakowaniu, a to już seryjnie są założone dwa. Ciekawe, dlaczego tak postanowili zrobić. Z czego widzę, tutaj olej faktycznie jest, więc nie ma sensu tutaj nic dolewać, po prostu to zakręcę. Wszystko już przeczyszczone, przesmarowane, czas założyć dolne lagi. A jeżeli chcecie odcinek, w którym pokażę wam, w jaki sposób taki pełny przegląd przeprowadzić w większości amortyzatorów, jakie występują na polskim rynku, czy właśnie RockShoxy, Foxy, jakieś Marzocchi, nie wiadomo co, to dajcie znać i po prostu takowy odcinek wam nagram. Sterówka w starym amortyzatorze ma dwadzieścia jeden i pół centymetra, skąd wiem, bo mierzyłem. Tak samo przytniemy ją w tym amortyzatorze. Chociaż w sumie to nie, dodam centymetr, ponieważ właściciel jest wysoki i myślę, że dam mu po prostu taką opcję, żeby móc sobie podnieść mostek jeszcze wyżej. Tak sobie myślę, że jeżeli tutaj zostało wykrzywione koło, amortyzator, kierownica i kilka innych rzeczy, to warto by było wybić miski zarówno górną, jak i dolną, po to, aby upewnić się, że one są prosto osadzone, że są równe i nic im się nie stało. Z czego widzę, miski są proste, nie mają żadnych dziwnych zniekształceń, więc po prostu e, wprasuję je na nowym, świeżym smarze. Po założeniu amortyzatora zorientowałem się, że, że zapomniałem nabić gwiazdki, więc tą czynność zostawię po prostu sobie na sam koniec, jak już rower będzie stał na kołach. Podstawy do składania reszty roweru już mam, więc teraz sobie po prostu zacznę wrzucać po kolei wszystkie części, że właśnie kierownica, potem napęd, koła i tak dalej. I lada moment rower będzie skończony, zakładając, że nie pojawią się żadne problemy. Aha, i widzę teraz problem. Zapomniałem, że ta kierownica to jest trzydzieści pięć, a nie trzydzieści jeden osiem, tak jak w tym przypadku. Więc albo muszę ogarnąć nową kierownicę, albo ogarnąć nowy mostek. Niestety, ale nie mam mostka pod trzydzieści pięć, więc będę się musiał skontaktować e, z właścicielem i zapytać, co robimy, czy zamawiamy inną kierownicę, czy zamawiamy sam mostek. A na razie po to, żeby móc sobie poskładać ten rower w całości, założę jakąś taką zwykłą, prostą kierownicę z Bontragera.
Teraz się zorientowałem, że przecież w domainach i w zebach i tak dalej seryjnie jest tarcza dwieście trzy, a ja tutaj dałem adapter podnoszący o jeden rozmiar, więc po prostu muszę go zdemontować. No niestety, ale ta linka jest do wymiany, ponieważ nie chodzi płynnie. Pomimo zmiany linki ta przerzutka jakoś dziwnie pracuje, więc po prostu zobaczę, czy hak nie jest krzywy. No i wychodzi na to, że miałem dobre przeczucie, ponieważ hak jest krzywy. Przerzutka jest już naprostowana, działa bardzo fajnie, a żeby jeszcze trochę poprawić pracę napędu, przesmaruję go. W poprzednim odcinku mówiłem, że brakuje w ramie śruby, całe szczęście udało mi się taką znaleźć. Boom, szybka teleportacja, teleportuję się do Was kilka godzin później. Mianowicie już dawno skończyłem ten rower i poszedłem się na nim przejechać i coś mi nie pasowało, bo coś trzeszczało. Odłożyłem go więc na bok, bo miałem nieco, nieco inne rzeczy do roboty. Jak się okazuje, silnik trzymał się prawie na niczym, bo się okazuje, że ta śruba, którą tutaj dokręciłem, to był najmniejszy problem, a w zasadzie to bardzo dobry protip, bo przynajmniej było widać, że coś odpadło, ale dosłownie wszystkie śruby, jakie trzymają silnik, były bardzo, bardzo luźne i ciekawi mnie, czego to jest efekt. Dobra, ja już wam nie przeszkadzam, wracamy do odcinka. No i wygląda na to, że pomalutku rower jest skończony, pozostało tylko założyć e, gwiazdkę, kapsel oraz e, całą baterię. Czas po prostu zdjąć rower ze stojaka i to wszystko zrobić. Rower można powiedzieć, że już jest skończony. Jedyne, co jeszcze muszę zrobić, to zmienić tą obskurną kierownicę na coś nowego lub po prostu zmienić mostek i kierownicę. Zobaczymy, jak się ułoży. Poprowadziłem też tutaj troszeczkę źle ten przewód z hamulca przedniego, ale nawet tego nie poprawiam, tak jak mówię, i tak, tak kierownica będzie do zmiany. W komentarzu dajcie znać, jak wam się podoba rower. Nie zapomnijcie również o łapce subskrypcji i widzimy się w następnym filmie. Cześć!